Zagrajmy z Shaylo w World of Warcraft Cataclysm. Nie no. Co chciałem powiedzieć? Powracam do robienia inst. Nie powiem, że będą częste insty, ale coś tam będzie. Jak zwykle z radiem SK, jak zwykle pokażę, na co mnie stać, lecz Hunta po prostu powiem tak, że dobiłem 8-5 level i gram Warriorem. Więc szybciej mi znajdzie insta i w ogóle będzie lepiej, no tak więc. Wiem, często powtarzam, więc, ale... Więc. Oczywiście jako tanker ten Warrior wytrenowany. Co to za Scarlet Monastery? Kurde, nie wiem, co to za Scarlet Monastery. Ale czemu tak laguje tego WoWa, no? Chciałbym wiedzieć, czemu mi tak laguje tego WoWa. Aż nie widać efektu. O, i dobra, już wyrównało mi efekt. Znaczy FPS, chciałem powiedzieć. A ty co nawalasz, to? Po pysku? Warrior, nie wiem, jak był w Worldku, ale ma fajny spell. Znaczy skill, można powiedzieć. Zaraz wytłumaczę. O, nie wiem, znowu nie mam autorowanego. Czyli to, o Victory Rush, to jest to, że jak zabiję przeciwnika, opóźnia mi się to owe Victory Rush i jeśli rąbnę w jakimś przedziale sekundowym, to po prostu mnie uleczy o 20% mojego HP, czyli bardzo przydatna. Bardzo przydatny skill pierwszy. Ja się jeszcze muszę jako tanker ogarnąć, bo nie jestem najlepszy. Widać to po mnie. No ma tak ogłuszenie, no.
Ty, co ty robisz? Nie no, nie umiem gwizdać. Ja już to byłem w tej liście, robiłem questy. Freaky like me, freaky like me, me. Aj, nie użyłem jednej rzeczy. Coś do tworzenia armora. Zawsze zapominam o tym, no. No, jakiś tam staw. Kurde, no psy. Ach, jebane psy. No. Koleś. Battle show! Chociaż nie, nie trzeba.
Nie mam takich fajnych addonów dla Warka, bo nie znam ich, ale pewnie są. No, gzy, gzy, man, gzy.
Rekordzistą świata i okolic we wstrzymywaniu oddechu jest Węgier Dawid Merlini, który potrafi oddychać przez 21 minut 29 sekund.
A, zatrzymałem kastowanie.
Jej, prawie cała dziesiątka hitów tak naprawdę, no. Nie wstrzymujcie oddechu czasami, proszę was bardzo, zwłaszcza jeśli chcecie napisać SMS-a, bo musicie być w pełni sił, jak oddzwoni do SMS-a. Peter Latz, The Rain już teraz w Esce.
We want to. Znaczy nie wiem, czemu tu nie działa akurat ten częsty spell Victory Rush. Aczkolwiek normalnie w PvE działał należycie. A, właśnie nie wiedziałem, jakim to klawiszem ja wyłączam dźwięk, już wiem. Ctrl plus S. Właśnie czasami mi się włącza dźwięk w grze i teraz już wiem. Dobrze. Miau.
No, levelują ludzie, levelują. Ja nie puluję wszystkich, bo ostatnim razem spulowałem wszystkich i padliśmy. Co do hita, no i nieźle. Myślałem, no wcześniej padłem akurat z kimś tam. Teraz mogę nie paść, fakt. No to teraz było nieźle, przyznam.
Jest jasne, a ludzie cierpią przez swoje aspiracje. W jedyne takie święte miejsce, gdzie rozum przegrywa z duszą i sercem. Cały wypowiada swoje imię. Poddałem się temu, jestem sam sobie winien. Nie tak szybko, tak łatwo, bo jesteś tą wiarą, nadzieją, zagadką, której nie umiem objąć rozumem, dlatego mam do niej taki szacunek. Może zwyczajnie brak mi ale wiesz, gdzie moje sakrum.
No, koniec listy, dziękuję, do widzenia. Nie no. O ty! Oż ty.
W który codzienność bezwzględnie uderza. To błogostan, Panie, chwilę, gdy każdy problem to błahostka.
Pierwszy raz fioletowym widzę tutaj.
Uciekam w moje Świętości, objęcia tych, którzy akceptują moje słabości.
To wygra fiolet.
Rodzina, o której zawsze marzyłem. Dom, który był zawsze azylem. Miłość to najpiękniejsze sakrum, więc nie traktuj jej jak kontraktu, który zrywasz, gdy dzień masz gorszy, kiedy zyski chwilowo są mniejsze niż koszty. Sakrum nie zmieni lekki podmuch wiatru, to źródło, którego nikt nie może zatruć.
Trade. Dobra, dzięki.